Jeszcze nie mam, nie mam zgody. Teraz otrzymałem telefon, że pani marszałek nie wyraża póki co zgody. Także rozmawiałem z panem marszałkiem Kuchcińskim, nie wyraża zgody. Widzi pani.
Bo to miało być wejście dele- delegacji.
No tak, delegacji, delegacji paru osób, żeby przyjrzeć się głosowaniu. No widzi pani, żyjemy w państwie demokratycznym lub nie. To nie jest prywatny folwark pani marszałek Kopacz.
A jakie są argumenty przeciwko wejściu delegacji?
A ja nie wiem, ja nie wiem. Ja zwróciłem się pismem przedwczoraj, żeby weszła delegacja Solidarności na, na galerię. Zresztą to nie pierwszy tego rodzaju przypadek. Trudno, będziemy czekać tutaj.
A czy będziecie blokować parlamentarzystom wyjazd weekendowy, wyjazd Platformy Obywatelskiej?
Oni się sami zablokują, bo będą się bali ze wstydu wyjść z tego budynku, jeżeli zagłosują przeciwko swojemu społeczeństwu.
Ale plan taki, żeby na przykład nie pozwolić im wyjść, jest?
Panie redaktor, tam jest namiot, zbierze się sztab protestacyjny i podejmie decyzję, co dalej będziemy robili, jeżeli większość parlamentarna, polityczna przegłosuje tą złą i szkodliwą ustawę dla Polski.
Kiedy te decyzje będziecie podejmować?
Po głosowaniu, po głosowaniu, za dwadzieścia minut rozpoczyna się posiedzenie Sejmu, głosowanie, zobaczymy, co będziemy dalej robili.
Dzisiaj nie ma telebimu, na którym można by było oglądać przebieg tego głosowania, jak chcecie.
Ale będzie, ale będzie audio. Będzie audio, nie ma potrzeby, to nie jest debata kilkugodzinna, a zresztą już my ich wszystkich tutaj widzimy, tu jest to cmentarzysko polityczne, po co ich oglądać, już żeśmy się na nich tak napatrzyli, że wystarczy audio.
A teraz nie widać, bo za nami są związkowcy, ale tam dalej stoi taka symboliczna kasa. Co chcecie sprzedawać?
Może nie sprzedawać, chcieliśmy dzisiaj właśnie w ten sposób pokazać, jak może kasjerka w hipermarkecie pracować do sześćdziesiątego siódmego roku życia, bo widocznie tym ludziom tam jest brak wyobraźni.
Dobrze, to jeszcze ostatnie. Kiedy de- będzie decyzja, czy może pan wejść z delegacją Solidarności do Sejmu?
No, czek-, no czekam, czekam, czekam na telefon z, z drugiej strony, zobaczymy.
Dlatego trzeba dla tej grupy osób przyjęciem wniosków mniejszości drugiego, szóstego oraz od ósmego do dwunastego zechce podnieść rękę.
Jest opozycja, kiedy składa wnioski. Maszynka idzie cały czas. Te kłopoty z przekazem spowodowane są.
Po plecach Unii Europejskiej. Jak bardzo trzeba nam nienawidzić wspólnota. I jeszcze jedno, żeby nie spał pan spokojnie, żeby nie było tak, że docisnął pan kolanem poprzez ten, tego kierowcę walca wyszkolonego przez pana.
Słusznie pan premier mówi o tym, że funkcjonariusze służb mundurowych mają prawa nabyte. Ale wybrałem inną drogę. I mam pytanie, panie premierze. Dlaczego mnie pan oszukał? Dlaczego okradł mnie pan z dwóch lat emerytury, tak jak okradł pan kilkanaście milionów Polaków? Czy jest tak, że boi się pan tylko argumentu siły?
Pani Marszałek, Wysoka Izbo. Chciałbym zadać panu premierowi i posłom, którzy będą popierali uchwalenie dzisiejszej ustawy, jedno, ale bardzo ważne pytanie. Dlaczego emerytury zmieniacie w taki sposób, w jaki sposób kształtuje w systemie finansów publicznych?
Dziękuję bardzo, panie pośle. Czas minął.
Dlaczego w ogóle w tej debacie nie było kwestii O F E.
Bardzo dziękuję, panie pośle.
Dziękuję bardzo.
Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem szóstego?
Właśnie ostatnio mieliśmy przykład, jak łamana jest konstytucja, nawet bym powiedziała. Może nie łamana, ale duch konstytucji, dlatego że dwa miliony podpisów zebrano pod wnioskiem o to, żeby zorganizować referendum. Ludzie w istotnej sprawie, w sprawie emerytur wypowiedzieć się, czy chcą pracować prawie do śmierci, czy nie.
W sprawie emerytur.
No i posłowie przedstawiciele, czyli jakby nasi pełnomocnicy, powiedzieli, że nie. Więc to nie może tak być. Konstytucja musi gwarantować, że jeśli suweren po zebraniu odpowiedniej ilości przepisów, a to już była ogromna ilość przepisów, wypowiedział się za taki, a taką wolę wyraził, nie może być tak, że Sejm sobie po prostu mówi, że nie, tylko dlatego, że jeden człowiek, pan Tusk, powiedział, że nie. Z różnych powodów, tylko dlatego, że tam są jakieś kombinacje dotyczące gromadzenia ogromnej ilości środków i właściwie względy finansowe decydują, a nie w, w jakby konstytucja.
Panie...
Precz z komuną! A co powie Miller, że o, komuna im wzięła.
Ale nie doczytał pan do końca.
No.
Do piekła.
No wszystko jedno, tytuł świadczy, a to co tam pisze, ja bym się z tym nie zgodził.
Eee, co pan opowiadasz? Mnie się jeszcze pan modlił, żeby komuniści.
Tak? Precz z komuną!
Ale pracę tak pan będzie miał. Tak.
Ja już nie jadę, więc. Ja już nie jadę.